Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
W pierwszych ligowych derbach Dolnego Śląska, które rozegrano w Zgorzelcu, gospodarze pokonali Śląsk Wrocław 92-76. Chcemy się zrewanżować i jesteśmy w dobrej formie, ostrzegają koszykarze Śląska.
Trzeci mecz, który chcemy wygrać pod rząd, chcemy pokazać, że jesteśmy na fali wznoszącej przed nadchodzącymi playoffami. To jest pierwsza podstawowa rzecz.
Zespół Turowa jest naszpikowany gwiazdami koszykówki. Michał Chyliński, Filip Dylewicz i Damian Kulik to etatowi lub byli reprezentanci Polski. Do tego w składzie Zgorzelczan występują świetnie jak na polskie warunki Amerykanie Mardy Collins, Chris Wright czy Tony Taylor. Trudno nie komplementować rywali.
Zespół z Zgorzelca, bardzo klasowy przeciwnik, super występ w Europie w tym roku. Dobre mecze w Eurolidze, daleko zaszli w Euro Challenge. Na pewno zespół klasowy i w tym momencie, kiedy już nie grają rozgrywek europejskich, będą łapać świeżość, będą coraz groźniejsi. Dlatego przed nami bardzo trudne zadanie.
Gabiński zauważa, że Śląsk, jeśli myśli o sukcesie, musi powtórzyć swoją grę z ostatniego zwycięskiego meczu z Polpharmą, czyli agresywną obronę oraz skuteczność w ataku.
My graliśmy swoją koszykówkę, to znaczy cały mecz graliśmy agresywnie w obronie. Już w trzeciej kwarcie było widać, że zespół Polpharmy jest zmęczony. I po raz kolejny udało nam się osiągnąć dobry wynik w trzeciej kwarcie, gdzie zespół nie przekroczył 10 punktów zdobytych. Zespół przeciwnika nie przekroczył 10 punktów zdobytych. A do tego dołożyliśmy to, czego nam brakowało w ostatnich meczach, to znaczy skuteczność. No i wynik był taki, jaki był, że już na 5 minut do końca mogliśmy być spokojni o to, że wywieziemy 2 punkty ze Starogardu.
W pierwszej części sezonu w zespole Zgorzelczan występował kapitan Śląska Łukasz Wiśniewski. Trenerem PGE jest dobrze znany we Wrocławiu Miodrag Rajković. Na ławce trenerskiej Śląska zobaczymy też Rajkovicia, ale Emila. Który z nich wyjdzie z pojedynku zwycięski? Początek spotkania w niedzielę o 14:00.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.